To jest tak, że bardzo dużą częścią wartości firm, a szczególnie firm rodzinnych, są właśnie wartości niematerialne. To jest renoma, reputacja, firma budowana często od dwudziestu do trzydziestu lat, wierni klienci, kontrahenci, którzy korzystają z usług bądź produktów tej firmy i rzeczywiście tego nie widać na wprost w dokumentach finansowych. Jeżeli chodzi o wycenę tych składników, to są dwa podejścia. Można je wyceniać indywidualnie, co jest bardzo długie i kosztochłonne i, i, i zazwyczaj tak się nie robi. Można wycenić firmę jako całość w ten sposób, że ona uwzględnia zarówno składniki materialne, jak i niematerialne. I ta druga metoda jest zdecydowanie częściej stosowana i najczęściej w tym celu właśnie wybiera się metodę chociażby D C F albo metody mnożnikowe, które właśnie pozwalają uchwycić zarówno te kwestie materialne, jak i te niematerialne. No nie dalej jak wczoraj miałem rozmowę z rodziną, gdzie brat i siostra są w procesie właśnie przejmowania firmy od swoich rodziców i tam kluczową kwestią przy tym przekazywaniu firmy jest właśnie kwestia wyceny. I cała rozmowa sprowadza się do tego, jakimi metodami, w jaki sposób należy wycenić firmę numer jeden i firmę numer dwa, którą firmę otrzymuje brat, którą otrzymuje siostra i jakie ma być rozliczenie, ile tego rozliczenia ma być, w jakim czasie ono ma być dokonane. Także dokładnie w, akurat nie dalej jak wczoraj to rozmowa dotyczy tylko i wyłącznie wyceny i to jest czynnik kluczowy do tego, czy ta sukcesja się powiedzie, czy też nie. Jeżeli myślimy o inwestorze, który miałby odkupić od nas firmę, to należy jak najbardziej się do tego wcześniej przygotować. Można sobie sprawdzić, i tutaj najlepiej sprawdzają się właśnie metody mnożników transakcyjnych, czyli istnieją bazy danych, które pokazują, za ile faktycznie firmy były kupowane i sprzedawane na rynku. Można to porównać do naszej firmy i zobaczyć, gdzie my jesteśmy. Najczęściej w tym celu korzystamy z takiego wskaźnika finansowego, jakim jest EBITDA i ją mnożymy mnożnikiem, który wynosi między cztery a dwanaście, w zależności od tego, jaki to jest rodzaj biznesu, i mamy pierwszy pogląd co do tego, jaka może być wartość naszej firmy.